Przed Państwem Jarek G. W tym odcinku zobaczymy, jak wygląda na moim serwerze P V P Arena. Zobaczymy. Tutaj jest widownia i pole walki. Tutaj może być pole walki, albo tutaj. Są dwa wejścia. Gracze mogą z, z, z parteru przechodzić na piętro. Tu jest jak widownia, oświetlenie oczywiście. Widzimy tutaj użyta wełna. Tutaj jest wejście dla zawodników. Pójdźmy sobie tędy. Zawodnicy muszą iść tędy, tędy, tędy. Tutaj mamy... Tutaj jeszcze nie włożone są buty. To, jest, to jeszcze nie jest gotowe na razie. Muszę tutaj dać rzeczy. Tutaj jest oczywiście wejście. Tu będą schodki, tam są budki takie kontrolne, można powiedzieć. Tu będą sędziowie sprawdzać, czy jest wszystko sprawiedliwe lub niesprawiedliwe i banować ewentualnie graczy, jeśli, jeśli zajdzie taka potrzeba. Na dole widzimy w pełni zasilane tutaj tłoki, które tam ułatwiają nam życie, oświetlenie. W pełni wszystko zasilane. Tutaj mamy testy jądrowe. No i na tyle ten odcinek. Jeszcze później w następnych odcinkach zobaczymy o wiele więcej wspaniałych budowli, mobarenę i budynki mieszkalne. Przed Państwem Jarek G. Podam, podaję I P, I P serwera. I P to jeden osiem osiem kropka jeden sześć pięć kropka dwa kropka dwa zero kropka jeden osiem dziewięć dwukropek dwa zero, proszę zobaczyć, dwa zero to osiem zero dwa siedem, czyli to będzie jeden osiem osiem kropka jeden sześć pięć kropka dwa zero kropka jeden osiem dziewięć dwukropek osiem zero dwa siedem. Chwilowo serwer jest na wersji Minecrafta jeden cztery siedem, ale prawdopodobnie po Dniu Dziecka parę dni będzie już zmieniony na jeden pięć jeden lub dwa. Będzie to później zawarte w innym odcinku. Zapraszam do oglądania. Przed Państwem wystąpił Jarek G.